Siemanko, siemanko, moi drodzy, z tej strony Magussus, kolejny dzień, czterdziesty pierwszy już, już otwierania skrzynek. Otworzymy sobie dzisiaj skrzynię ukąszenia węża, zobaczymy, czy coś przy tym piątku pięknym nam poleci. Pogoda jest mega słaba, więc może wynagrodzi nam to ta skrzynka. Więc dobra, patrzymy. Patrzymy. What the fuck, co to było? Nie jesteśmy w stanie odebrać twojego przedmiotu. Nieźle. Zbadaj, cyberpowłoka, field tested. Ile to kosztuje ta cyberpowłoka? Uuu, złoty sześćdziesiąt trzy. No, nieźle. Choć przynajmniej nie jest niebieski. Ale znowu nas Gaben oczywiście nie uraczył niczym ciekawym. Dobra, jutro kolejny dzień, może będzie lepiej. Trzymajcie kciuki, followujcie, obserwujcie, subskrybujcie. A póki co dzięki za oglądanie. Cześć, cześć.